A dzisiaj to się wpieprzyłem jak dzik w drzewo. Nie wiem, jak to inaczej ująć. Wymyśliłem sobie, że pobiegnę z pracy do domu. Po pracy, że będę biegnął do domu. No i to jest 12,5 km w jedną stronę. Tyle dobrze, że odkąd się zaczęła ta niby pandemia, to pozwalają nam teraz przychodzić do pracy na sportowo po prostu. Wszyscy na sportowo przychodzą. Jest luz pod tym względem, więc po prostu mogę sobie, jak jeżdżę na rowerze, prawda, albo do pracy i z powrotem, albo dzisiaj zdecydowałem biegać, no to po prostu na sportowo mogę przyjść, prawda, i później nie ma problemu, prawda? Ale no rzuciłem się dzisiaj na głębokie wody. A teraz mi cały telefon zaleje, przestanie działać. No i muszę powiedzieć, że kawa jest uzależniająca i wiele rzeczy innych, ale złych. Złe rzeczy są uzależniające, ale muszę powiedzieć, że dobre rzeczy też potrafią być uzależniające. Na przykład ćwiczenie, treningi też się robią uzależniające po jakimś czasie. I ten człowiek się uzależnia od tego dobrego uczucia, jakie się ma po dobrym treningu. I to jest świetne. No a tak naprawdę to, co ja dzisiaj chciałem powiedzieć takiego, że nie wiem, no po prostu trochę się zacząłem, zrobiłem się trochę niecierpliwy, jeśli chodzi o rezultaty. Zdecydowałem trochę no, zwiększyć. Muszę poczekać, to już samochody przyjadą. Przebiegnąć przez ulicę. Więc normalnie to jak jeżdżę na rowerze do pracy, no to 12,5 km w jedną stronę, 12,5 km z powrotem, prawda? No ale tak jak mówiłem, że z rowerem to jest problem z intensywnością, prawda? Bo na rowerze to sobie możesz jechać. O, już mi się za ten. Na rowerze to możesz sobie jechać, prawda? I przestaniesz pedałować, na przykład jak jesteś na płaskim, no to dalej się toczysz, prawda? Nie musisz cały czas napierać i to jest właśnie łatwo sobie zrobić z tego przejażdżkę niedzielną. No a jeżeli się biegnie, no to jednak to trzeba, nawet jak powoli, to trzeba cały czas biegnąć. No i zobaczymy, ile mi to zajmie. 12,5 km biegnąć. Zobaczymy najwyżej w połowie drogi. Sobie zostawiłem sobie taką furtkę, że w połowie drogi najwyżej, jak nie będę mógł wyrobić, to po prostu wsiądę do tranzytu i pojadę tranzytem resztę drogi do domu. No, z kawą cały czas walka. Dzisiaj też. Cholera jasna. Jedną normalną kawę wypiłem, a drugą dekafeinowaną. Leje jak cholera. I tak to wygląda. I tak to jest. Ale myślę, że no jestem... Nie mogę się doczekać, żeby jakieś wyniki były. W sobotę zmierzymy ciśnienie, wagę, no i próba czasu na 1500 metrów. Trzymajcie kciuki za mnie.